Dobra, jesteśmy zatem w Birmingham. Właśnie wzięliśmy zlecenie, które zaprowadzi nas do Cambridge. Niestety nie znalazłem żadnego, które by bezpośrednio wywiozło nas już z Anglii, więc musimy to zrobić na raty. Nie szkodzi. I to jest jedyne zlecenie, które znalazłem, zmierzające właśnie w tym kierunku, do kanału. Także zobaczymy, co się będzie działo w samym Cambridge. Moim zdaniem zlecenie nie jest złe, mimo że może wam pokażę, gdzie to się przełącza. Tutaj. Za dużo kasy nie ma, 4,5 tysiąca euro, pi razy drzwi. Ale nie jest złe, dlatego że w Cambridge jeszcze nie byliśmy, więc przy okazji sobie odblokujemy kolejne miasto na terenie Anglii. Oczywiście wszystkich załatwionych mieć nie będziemy podczas tej wizyty na wyspach, ale to nie szkodzi. Nie o to chodziło. Jeżeli wszystko robi się zbyt drobiazgowo, to się to robi bardzo nudne. No, ty chyba nie myślisz, że w ten sposób mnie puścisz. Jedź, jedź, jedź. Baltic Metallurgy. Weźmiemy sobie od razu ten pas. Zwiększyłem trochę w ustawieniach ilość różnych zdarzeń na drogach. Jestem ciekaw, czy faktycznie te suwaki cokolwiek zmieniają, dlatego że jak już widzieliśmy wcześniej, suwaki do długości zleceń zdaje się, że niezbyt, no w ogóle nie działają, przynajmniej na tym etapie. Ja jeszcze dopuszczam myśl, że jest to związane z moim poziomem tutaj gry, że teraz jestem na 15 czy 16 poziomie dopiero. Także to jest poziom, na którym jeszcze nawet nie wszystkie ciężarówki są odblokowane, nie wszystkie silniki. Więc może też o to chodzi. To jest sam początek gry, mimo że już kilka godzin minęło. Do Cambridge nie jest daleko. Ile mamy czas na to zlecenie? Mamy 8 godzin, ale w niecałe 3 godziny powinniśmy się z tym uwinąć. Paliwa mamy dużo, czasu mamy dużo. No więc co? Pozostaje tylko gaz do dechy i rozprawić się z tym. Mamy 230 tysięcy euro zarobione.
Z czego bardzo się cieszę. Tutaj czasem potrzebny jest ten lewy, czasem jest potrzebny ten prawy, czasem nie. Tutaj będzie potrzebny. Dobra. Co my w ogóle wieziemy? Marchewki, 15 ton marchewek. Z Birmingham do Cambridge. Zobaczymy, ile kasy jeszcze uda się zarobić, zanim faktycznie dojedziemy do Polski. A w zasadzie do Poznania, bo tam się kierujemy. Jakby w mojej głowie już została podjęta decyzja, że tam otworzymy drugi garaż. No i zobaczymy, ile kasy będziemy mieli po drodze. Zastanowimy się też, ile kasy pożyczymy, bo pożyczymy niemalże na pewno. Pytanie ile? Tak się wpakowałeś na ten środkowy pas, na pewno tego jesteś? Taki dziwny obrazek. Po lewym tir, po prawym tir, po środkowym jedzie autokar. Niezbyt miły widok dla osobówek chyba. Horror sobie dzisiaj obejrzałem. Taka trochę w sumie głupia pora na obejrzenie horroru. Ale pracę miałem już skończoną. Grać mi się nie chciało, byłem trochę zmęczony, o to musimy zwolnić. Więc horror sobie obejrzałem. Już dawno w sumie horrorów nie oglądałem. Tutaj chyba jednak ten środkowy pas będzie lepszy. O, i mamy jakieś blokady. Więc od razu sobie zobaczymy, co tam się dzieje. Czy to nie jest Tesla przed nami?
Dobra, ja oczywiście pakuję się prosto. Nie tylko dlatego, że tędy mam jechać, ale jestem ciekaw, co tam się będzie działo, jak zawsze. Czemu tu jest blokada? I czy blokada dotyczy tego, co się dzieje na wprost, czy dotyczy tego, co się będzie działo na przykład po skręcie tutaj w lewo? Nie wiem, tego nie wiem. O, tam widać, że kolejna blokada stoi. Chłopaki na sygnałach. Dobra, sobie zjedziemy tutaj na pobocze. Chyba nikt nie wyjedzie stamtąd. Nie jest czysto. Dobra. No i co takiego tutaj się dzieje? To ma coś wspólnego z tym horrorem, który obejrzałem? Obejrzałem sobie ten horror w serwisie CDA. Nie wiem, czy korzystacie z tego. Generalnie jest mnóstwo filmów klasy B, powiedzmy. Są niektóre bardzo dobre. Jest dużo bardzo średnich. <clears throat> Ciekawa taka odskocznia to CDA jest od tych wszystkich Netflixów, HBO-sów i całej reszty. No nic się tutaj nie działo. Nie wiem, po co była ta blokada. Trochę bez sensu. Taki trochę objazd, jakby VIP-a chcieli tędy puścić i dlatego reszta społeczeństwa nie może tamtędy jechać. Nie wiem. Fajna odskocznia tych wszystkich hollywoodzkich produkcji, takich ogólnoświatowych, o których wszędzie media gadają. Dużo produkcji jest na CDA ze wschodu, niekoniecznie z Rosji, chociaż jest trochę rosyjskich, ale też sporo z Korei, z Chin, są japońskie produkcje, są oczywiście produkcje czeskie też. Więc tak trochę na tym serwisie można zobaczyć, jak jakby inna część filmu światowego wygląda. Taki świeży powiew, powiedziałbym. No i tam obejrzałem sobie ten, co tutaj się dzieje? Jednak coś? Znowu ten helikopter. Tylko tym razem on w ogóle blisko jest. Czyli jednak coś było. Czyli jednak. O czym to ja mówiłem?
Próbuję sobie przypomnieć, o czym mówiłem. Dobra, wracając do tego horroru. Był produkcji, zdawał się amerykańskiej mimo wszystko, mimo że tam jest mnóstwo rzeczy ze wschodniej granicy. Ja przyznam, że lubię takie horrory o potworkach, mimo że bardzo rzadko te potworki są zrobione w sposób przekonujący, w sposób... Chyba ciężko oczekiwać, żeby one były zrobione w sposób wiarygodny, no bo przecież to są generalnie rzeczy paranormalne czy nadprzyrodzone, dotyczące, nie wiem, duchów, zjaw. Także nie wiem, jeżeli ktoś szuka jakiejś, nie wiem, realności w tym wszystkim, no to chyba nie tędy droga. Cała idea tego dotyczy sfery nierzeczywistej, <laughs> więc nie wiem. W każdym razie ja lubię takie klimaty. Spędziłem wiele lat na czytaniu horrorów Mastertona i on bardzo często, swego czasu przynajmniej, pisywał właśnie o różnego rodzaju nadprzyrodzonych zdarzeniach, nadprzyrodzonych istotach. Więc mnie to bardzo, bardzo kręci. Ale co ciekawe, w serwisie CDA można sobie zobaczyć, jakie są komentarze pod tymi filmami, dlatego że ludzie, kurczę, dlatego że ludzie mają możliwość dzielenia się takiego, może nie jest to dosłownie portal społecznościowy, no ale każdy, kto ma konto, może zostawić swój komentarz pod filmem i co jest ciekawe, jest komentarzy generalnie bardzo mało, maks kilkadziesiąt z tego, co widziałem. Albo ja oglądam aż tak niszowe filmy nawet na CDA, nie wiem. Natomiast dlatego, że ich jest niewiele, to można faktycznie zobaczyć, co ludzie, którzy obejrzeli ten film, myślą o nim. I mnie zaciekawiło, jak ostro ludzie traktują te produkcje na CDA.
To mnie naprawdę zastanawia, dlatego że mnóstwo ludzi miało takie samo zdanie jak ja, że im się podobał ten film. Niektórzy nawet stwierdzili, że 10 na 10, aż tak dobry. No w ogóle coś tam w tytule było o Z, literka Z, że ośmioletni chłopaczek zaczyna się bawić ze swoim urojonym kolegą. No i potem się okazuje, że mama jest w to jakoś tam zaplątana też w związku ze swoją przeszłością. No ja nie lubię spoilerować, więc na tym może zamknijmy ten temat fabuły. Ale wielu osobom, tak samo jak i mi, spodobał się ten film. Ale były też komentarze naprawdę bardzo ostre. Do tego stopnia, że niektórzy dali 2 na 10 albo 0 na 10, jeżeli chodzi o jakość tego filmu. Więc bardzo ciekawe. Natomiast najbardziej zastanowiło mnie to, że w niektórych tych komentarzach negatywnych ludzie byli oburzeni na przykład na jeden jedyny aspekt tego filmu. Że na przykład końcówka im się nie podobała, że źle zrobili końcówkę, to już dają 2 na 10. No kurde, to naprawdę ostro. I mnie zastanawia takie podejście. Czy tak samo do wszystkiego podchodzimy? Do przeczytanej książki, do gry, w którą zagramy, do spotkanych ludzi. Skąd tak wielkie oczekiwania u nas? Nie wiem. Trochę mi po głowie myśli, że aż tak ostro traktują innych ludzie, którzy sami nigdy niczego nie napisali, niczego nie zbudowali, niczego nie stworzyli i nie wiedzą, no, z czym to się wiąże, jakie to jest skomplikowane, ile trzeba naprawdę z siebie dać, żeby cokolwiek stworzyć. Bo to już nie chodzi o samą pomysłowość, to jest o wiele bardziej złożony temat.
I ja tylko trochę na ten temat wiem. Dlatego mnie zastanawia, czemu ludzie aż tak ostro do tego podchodzą. Chwila, bo tutaj się zastanawiam, którędy jedziemy. Do tego Carrefoura jedziemy? To tutaj ma być ten skręt? To tam wydaje się być ta flaga. Tak, tutaj jedziemy. No to ma sens, bo to market, wieziemy marchewki do niego, więc to jakby trzymało się kupy. Natomiast nie mamy tego loga Carrefour na naszej naczepie. Więc tak do końca nie wiedziałem, czy tam wylądujemy. Chociaż możliwe, że to nie jest jedyny market. Ja jakoś tak głupio się ustawiłem. Czasem człowiek jakoś tak nonszalancko podchodzi do tego parkowania, że wtedy nie wychodzi. Dobra, dojechaliśmy. Kaski za dużo nie przywieźliśmy, ale coś tam skoczy do góry. Natomiast najważniejsze dwie rzeczy tutaj to odkryć znaki zapytania i zobaczyć, czy tutaj znajdziemy jakieś zlecenie, które nas skieruje w kierunku Polski. Więc zobaczmy, co tutaj jest. Ja jeszcze może w tym odcinku się rozejrzę. Poczekajcie, ja spojrzę na mapkę, bo nie widzę żadnych znaków zapytania. To jakby nie było tutaj nic do odkrycia. I mamy tylko raz, dwa, trzy punkty, w których możemy brać zlecenia. Nie ma żadnych kopalni, nie ma żadnych tartaków, więc mamy tylko trzy. No dobra, to spójrzmy, jakie tutaj są oferty. Nie ma znaków zapytania, ciekawe. W Cambridge? No ja wiem, że to nie jest wielkie miasto, ale takie słynne, nie? Swansea, no to już tam byliśmy. Zdaje się, że więcej niż raz, a może tylko raz, tylko tak mi się kojarzy. Plymouth, nie byliśmy tam i no nie wybieramy się tam tym razem. Dobra, to podjedziemy do tego Transi coś tam. Jak to się nazywa? Teraz spojrzymy. Transinet. Jakie tutaj są propozycje?
No, możemy się przedostać przez kanał, także już jest dobrze. No to jest ciekawa oferta. Możemy procesory komputerowe przewieźć do Paryża. W Paryżu nie byliśmy, więc same plusy jakby. Jest jeszcze Plymouth, Birmingham, Birmingham. Dobra, to weźmiemy te procesory, nie będziemy już kombinować, skoro nie trzeba jeździć po tym Cambridge. Nie musimy odkrywać tego tartaku tym razem. Będzie ciekawiej. Może kiedy w przyszłości jeszcze wrócimy do Anglii, to sobie poodkrywamy te brakujące punkty na mapie. A póki co bierzemy nasze zlecenie i śmigamy, tylko ja tutaj zrobię cięcie, żeby nie były zbyt długie te odcinki i widzimy się w następnym odcinku.